Stabilizator nadgarstka, który ma zastosowanie zarówno do nadgarstka, jak i samego kciuka. Co jest takiego charakterystycznego jego budowy, to to, że ma dwa paski. Pasek wewnętrzny, krótszy i pasek z rzepem zewnętrzny, dłuższy. Dodatkowo w budowie znajduje się szyna. W zasadzie są to dwie takie metalowe szyny, ale nie są to takie typowe szyny całkowicie sztywne, tylko to jest coś w rodzaju pewnej membrany sprężyny, ponieważ dzięki temu ta szyna, ta membrana może się dostosować do kształtu naszego kciuka, do kształtu nadgarstka, jednocześnie zapewniając stabilizację. Powierzchnia wewnętrzna jest pokryta takim delikatnym, gładkim materiałem, który dodatkowo, pod którym znajduje się taka cienka gąbka, co po prostu daje nam dodatkowo takie poczucie, że ten materiał jest przyjemny, przyjemny w dotyku i też minimalizuje ryzyko jakichś odcisków w wypadku, na przykład gdy mamy obrzęk na naszej dłoni. W środku nie ma żadnych twardych elementów, które mogłyby ulec jakiemuś, które mogłyby spowodować jakieś odciśnięcie się, szczególnie na obrzękniętej dłoni. Na górze mamy taki dodatkowy pasek, który zapewnia nam stabilizację kciuka, więc jeśli kciuk mamy jakiś wyjątkowo szczupły, chudy i będzie się wysuwał z tego otworu, to możemy go bez problemu ustabilizować dodatkowo takim paskiem. Co ważne, ten stabilizator jest zarówno na prawą dłoń, jak i na dłoń lewą, więc jest to uniwersalny model. Szerokość nadgarstka, przy którym możemy stosować, jest bardzo szeroka, bo jest od około 13 cm do 23 cm, więc w zasadzie każda ręka się tutaj zmieści. Jak instalujemy taki stabilizator? Przeciągamy kciuk przez ten otworek. Możemy, jeśli nie czujemy, że ten kciuk się jakoś bardzo mocno, dobrze tutaj trzyma, możemy wykorzystać ten pasek i dodatkowo ustabilizować kciuk. Następnie instalujemy ten pasek wewnętrzny i potem przeciągamy pasek zewnętrzny. Mamy tutaj praktycznie pełną stabilizację kciuka i niedużą stabilizację nadgarstka, bo stabilizator jest głównie po to, aby usztywnić nam kciuk. Kiedy on będzie potrzebny? Zawsze wtedy, gdy musimy ten kciuk unieruchomić, zarówno po urazie, jak i w jakichś stanach przeciążeniowych, na przykład po jakiejś iniekcji, którą wykonał ortopeda i zalecił na przykład nam unieruchomienie tego kciuka na kilka dni. Wtedy możemy użyć takiego stabilizatora, albo w przypadku jakichś przeciążeń, stanów zapalnych, gdy chcemy tą rękę odciążyć, żeby ona była tak w tym jednym ustawieniu. I podobnie jak w innych stabilizatorach, warto pamiętać o tym, żeby nie instalować tych ortez z każdej ortezy, każdego stabilizatora zbyt mocno, ponieważ może to spowodować nam zaburzenie przepływu krwi, a szczególnie jeśli jest obrzęk, jest bardzo łatwo to wywołać, wtedy może mieć inne problemy w związku z tym, że stabilizator był noszony za mocno, więc pamiętajcie o tym, on ma nam ograniczać albo wyłączać pewien ruch, ale nie powinien sam w sobie stanowić jakiejś bardzo dużej kompresji, ucisku.